Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejny update z rynku kryptowalut, tym razem piątek, dwunastego kwietnia. Zapraszam do przeglądu rynku. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o altcoinach, dominacji, samym bitcoinie, E T F-ach, likwidacjach. Także myślę, że będzie to wartościowy i pomocny odcinek. Jeżeli tak będzie, jak zawsze walczymy pod każdym filmikiem o tysiąc lajków. Za wszystkie lajki dziękuję. Jeżeli tak nie będzie, zawsze można zostawić kciuk w dół. Zanim przejdziemy do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia i moje predykcje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zaczynamy na CryptoBubbles. Widzimy, że po raz kolejny z perspektywy dnia mamy tutaj zjazd, e, odpowiednio od jedenastu do pięciu, sześciu, trzech, czterech, dwóch procent. Oczywiście całe te działania na altcoinach teraz są uzależnione od Bitcoina i od dominacji Bitcoina. Mówimy o tym od dłuższego czasu. Z perspektywy osób, które posiadają altcoinowe torby, możecie wykorzystać to jako moment, by dokładać do toreb. Z perspektywy osób, które były w Bitcoinie bądź też dopiero zaczynają na rynku krypto, oczywiście jest to moment, by prawdopodobnie zacząć budować swoją pozycję. Tutaj bardzo ważna uwaga, dlatego że ja osobiście spodziewam się wyższej dominacji Bitcoina. Rozmawialiśmy o tym, że dominacja Bitcoina powinna zajść do jakiegoś konkretnego poziomu, byśmy mogli później zobaczyć dystrybucję na dominacji Bitcoina. I tak jak tutaj z perspektywy krótkoterminowej wyraźnym takim punktem może być poziom pięćdziesiąt pięć, piętnaście, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć procent, tak oczywiście pięćdziesiąt siedem procent jest tutaj również na kartach. Obecnie jest Bitcoin season, mniej kapitału płynie w altcoiny, ale oczywiście docelowo spodziewamy się tutaj odwrócenia tej sytuacji, dlatego że w pewnym momencie spodziewamy się tutaj old seasonu. No i oczywiście spodziewamy się tej dystrybucji na dominacji. Z którego poziomu do tej dystrybucji, do tej dystrybucji dojdzie, tego nie wiemy. Ja obstawiam, że może to być poziom pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu siedmiu procent. Raczej nie spodziewam się bitco-, dominacji Bitcoina w, tutaj w okolicach sześćdziesięciu procent. To są tak naprawdę nieduże różnice, bo to będzie dwuprocentowa, trzyprocentowa różnica, ale dla altcoinów ona będzie bardzo mocno odczuwalna, dlatego że nawet jak patrzycie teraz danego altcoina w parze do B T C, no to większość z nich wygląda jak śmierć Wenecji. No i tutaj bardzo ważne jest to, by wybrać te, które nie wyglądają aż tak tragicznie. Em, oczywiście zakładamy, że większość altcoinów, które ma dobry performance względem Bitcoina w bessie, czy też we wczesnej hossie, z reguły bardzo dobrze radzi sobie też w samej hossie. Także tutaj oczywiście mamy wzrost dominacji.
Od dołka, który miał miejsce we wrześniu dwudziestego drugiego roku, widzimy, że dominacja Bitcoina cały czas rosła i w pewnym momencie dojdzie do jej dystrybucji. I to będzie moment, kiedy tak naprawdę zaczniemy tutaj alt season. Z perspektywy mikro oczywiście dostajemy sygnały, gdzie ta pozycja potencjalnej dystrybucji może być. No i ja bym stawiał właśnie na strefę pięćdziesiąt pięć bądź też pięćdziesiąt siedem procent. Dopóki dominacja rośnie, nie spodziewamy się większych rajdów od altcoinów. Wysoka dominacja daje szansę na to, by akumulować swoje wybrane altcoiny, które Was tutaj interesują. Z perspektywy bardzo krótkiego ruchu dla kogoś, kto tutaj jest w tradzie, jeżeli chodzi o altcoiny, to widzimy, że mamy breakout z tej byczej flagi, mimo tego, że mieliśmy tutaj fake out. No i przebiliśmy ten poziom i utrzymaliśmy ten poziom pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery. Kolejnym stopem powinien być tutaj poziom w okolicach właśnie pięćdziesięciu pięciu procent, co oznacza, że z perspektywy krótkoterminowej, jeżeli dominacja utrzyma poziom pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery, i to jest ważne, jeżeli utrzyma ten poziom, powinniśmy zobaczyć dalszy zjazd i dalsze wykrwawianie się altcoinów. To jest oczywiście perspektywa mikro, coś na co patrzymy z perspektywy dzisiejszego, jutrzejszego dnia. Z tym, że w ostatnim czasie mieliśmy fajne weekendy, więc oczywiście na, na słabej płynności wcale nie można wykluczyć tego, że w sobotę czy w niedzielę zobaczymy znowuż jakiś rajd, tak? E, dlatego, że ta dominacja też jest bardzo tutaj zmienna, ma duże wahnięcia i każde jej wahnięcie w jedną albo w drugą stronę bardzo mocno oddziałuje na altcoiny i warto o tym pamiętać. Przejdziemy do samego Bitcoina. Perspektywa krótkoterminowa. Z perspektywy krótkoterminowej tak na dobrą sprawę jest wiele rzeczy do omówienia. Wiemy, że mamy odreagowanie od lokalnego dołka. Wiemy, że robimy coraz to wyższe dołki, napędzamy tą strukturę wzrostową, trzymamy trend. Udało nam się przebić mikrotrend i żeby przebić makrotrend, spodziewamy się nowego A T H. Dużo osób, dużo opinii, kiedy będzie nowe A T H, czy w przyszłym tygodniu, czy w kolejnym tygodniu, czy po halvingu. E, to jest oczywiście staranie się określenia akcji cenowej w czasie jest bardzo ciężkie. Docelowo, moim zdaniem, jesteśmy tutaj usytuowani dość korzystnie pod to, by w końcu dobić, dopełnić tego boksa, dobić siedemdziesiąt sześć tysięcy ruchu z perspektywy mikro. Wrzucimy sobie nasze średnie, widzimy, że bardzo ładnie respektujemy tą dwudziestkę, bardzo ładnie pokazuje nam to trend wznoszący. Trzymamy wcześniejsze A T H z dwudziestego pierwszego roku jako wsparcie. Mamy obecnie punkty oporu nad sobą, na które warto tutaj zwrócić uwagę. Pierwszy punkt oporu jest to, jest to idealnie poziom, który testujemy w tym momencie. Jest to poziom siedemdziesiąt dziewięćset pięć. Drugi wyraźny poziom oporu będzie tutaj, gdzie dostaliśmy trzy razy w głowę. Jest to siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset dwanaście. No i docelowo spodziewamy się tutaj trzeciego punktu oporu na poziomie siedemdziesiąt dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć. I teraz jeżeli jesteś traderem, jeżeli, jeżeli swingujesz, jeżeli jesteś w pozycji, każdy z tych poziomów powinien wzbudzić Twoje zainteresowanie, dlatego że każdy z tych poziomów będzie tutaj punktem oporu. I każdy z tych poziomów już udowodnił, że będzie punktem oporu. Jeżeli skoncentrujemy się na poziomie siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset, to oczywiście było naszym tutaj i oporem, i wsparciem, oporem, i wsparciem, oporem. Tutaj również mieliśmy świece, które walczyły z tym poziomem. No i teraz widzimy, że mamy duże skupisko czterogodzinnych świec, które walczy z tym poziomem. Jeżeli chodzi o siedemdziesiąt jeden i pół, myślę, że jest to wyraźnie widoczne. E, tutaj też ten jeden knot starał się przetestować ten poziom. No i oczywiście siedemdziesiąt dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Wyraźny tutaj ten rajd, który dostał odrzucenie również po reteście tego poziomu. Bardzo często trzeci powrót, czwarty powrót do konkretnego punktu oporu daje możliwość przebicia tego punktu oporu, więc spodziewalibyśmy się tego ruchu. Jeżeli dojdzie do tego ruchu na siedemdziesiąt dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć, spodziewałbym się tutaj blastu przez ten poziom i dopełnienia minimum krótkiego impulsu, czyli przetestowania tego wcześniejszego, obecnego A T H. Ok? Zobaczymy, jaki będzie wolumen, zobaczymy, jakie będzie weekendowe volume. Na obecną chwilę, jak zaraz przejdziemy na perspektywę makro, volume nam cały czas spada, ale pokażę Wam, czemu to jest w pewnym sensie dobre, że volume z perspektywy makro nam spada. Przejdźmy sobie tutaj do E T F-ów. E, widzimy, że w ostatnim czasie mamy no, mieszane dane, jeżeli chodzi o E T F-y. E, widzimy, że w dniu wczorajszym mieliśmy E T F-y na plus, przedwczoraj również na plus, e, dziewiątego delikatnie na minus i ósmego w zeszłym, e, w zeszłym tutaj tygodniu, e, tak, w zeszłym tygodniu? Nie, w poniedziałek, e, również na minus. E, co jest ważne, e, C E O Grayscale ogłosił, że wszystkie podmioty, które miały zostać zlikwidowane, zostały zlikwidowane. Te, e, te G B T C zostały wyplute na rynek, więc spodziewają się tutaj wypłaszczenia i unormowania odpływów. Zobaczymy, ile w tym prawdy, ile w tym gaszenia tutaj ognia. E, w każdym razie wiemy, że cały Genesis, Inne podmioty, które podlegały likwidacji, zostały tutaj przez G B T C wyplute na rynek. Te portfele są już puste, więc teoretycznie spodziewalibyśmy się e, sytuacji, w której jest coraz mniej wyrzucanych B T C przez G B T C, co oczywiście jest dużym plusem, dlatego że chcemy widzieć tutaj dodatni, codziennie dodatni napływ e, z E T F-ów, do tego mamy inne podmioty akumulacyjne, do tego również Azja dołącza do imprezy. E, jak donosi Bitcoin Archive, Azja nadchodzi do imprezy bitcoinowej. E, Hong Kong approving Bitcoin E T F, South Korea will approve Bitcoin E T Fs, Chinese fund managers launching B T F i Bitcoin E T Fs. O co chodzi? Tutaj Chinesy, czyli Chińczycy, oni będą za pośrednictwem Hongkongu, e, za pośrednictwem Hongkongu, o ile się nie mylę, w większości wchodzić w Bitcoina. Chiński odpowiednik BlackRocka również złożył tutaj aplikację i wydaje mi się, że w tym wpisie o to mu chodzi. E, także Koreańczycy, jest jeszcze Wietnam, są inne kraje, które również chcą dołączyć do tej imprezy, e, więc oczywiście tutaj spodziewamy się nowego napływu wolumenu, spodziewamy się nowej fali zakupowej. No i tak jak tutaj ładnie to ujął, e, U S Bitcoin E T Fs pushed the price from thirty-eight K to seventy-three K, czyli oczywiście dzięki E T F-om pchnęliśmy cenę z trzydziestu ośmiu do siedemdziesięciu trzech tysięcy. E, wolumen jest ważny, napływ nowego kapitału jest ważny. Wiemy, że lokalni doradcy finansowi z reguły czekają w okolicach dziewięćdziesięciu dni, by zacząć proponować swoim klientom e, bitcoina. E, wiemy, że U B S oraz Morgan Stanley war-, walczą o to, kto będzie jako pierwszy mógł oferować bitcoina swoim klientom. Także na dobrą sprawę z tej perspektywy wszystko idzie w dobrym kierunku. Kiedy myślę w dobrym i mówię w dobrym kierunku, mam na myśli to, że je-, są podmioty, dzięki którym będzie nowy napływ kapitału do B T C. Oczywiście zwiększy to, tak jak pokazywałem na początku, dominację Bitcoina w, w krótkiej perspektywie, ale docelowo chcemy, by ktoś tą cenę pompował i nie ma co tutaj się zbyt wiele oszukiwać. Także wypłaszczanie się odpływu z G B T C, dość stabilny napływ kapitału poprzez obecne amerykańskie E T F-y i oprócz tego inne podmioty akumulujące w połączeniu z azjatyckim kapitałem. Moim zdaniem są tutaj wspaniałą kombinacją.
do tego, by zobaczyć kolejne wyższe wartości na Bitcoinie. Jakiś czas temu, no już jakiś czas temu w Bessie pokazywałem taki diagram przed E T F-ami, <laughs> to było już dość dawno, i wtedy widzieliśmy, że azjatycki udział w rynku kryptowalut był bardzo duży. Myślę, że oni nie chcą zostać w tyle i że będą starali się tutaj za wszelką cenę dogonić tego peletonu i wychodzą z założenia, że skoro w U S mogą zarabiać na tych E T F-ach, oferując dostęp do Bitcoina swoim klientom, to dlaczego w Azji nie mogą tego robić? Zanim przejdziemy dalej, warto powiedzieć, że inflacja, o której rozmawialiśmy w ostatnim czasie, wróciła gorąca. Mieliśmy tutaj trzy i pół, trzy i pół procent odczytu. No i oczywiście spodziewamy się tutaj, spodziewamy się tutaj, spodziewaliśmy się tutaj reakcji na rynku. Widzieliśmy, że rynki tradycyjne zanurkowały delikatnie, widzimy, że dolar wzrósł, a sam Bitcoin również na wartości wzrósł. Pamiętamy tą odwrotną korelację, pamiętamy tą odwrotną korelację Bitcoina do dolara, kiedy dolar rośnie, bardzo często Bitcoin spada. Jednak w tym przypadku dochodzimy do punktu, w którym na dobrą sprawę Bitcoin ma udowodnić, że jest hedge'em przeciwko inflacji. Więc jeżeli ktoś uważa, że Bitcoin to hedge przeciwko inflacji, a inflacja rośnie, no to po co tego Bitcoina sprzedawać, tak? Także to jest jakby kwestia, e, tutaj podstawowa. Zanim przejdziemy do makro, szybki rzut okiem na likwidację. Jeżeli akcja cenowa wybije poziom w okolicach siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden i pół, siedemdziesiąt jeden siedemset, nawet do siedemdziesiąt dwa tysiące zobaczymy tutaj bardzo duże likwidacje. E, ja osobiście spodziewam się tej podbitki, dlatego i to z perspektywy mikro, o czym powiedziałem przed chwilą, i to z perspektywy makro, dlatego że w ostatnim czasie rynek bardzo mocno szuka płynności i porusza się właśnie między, y, między tutaj poziomami, gdzie może tą płynność zebrać. Dlaczego tak jest? Dlatego, że w ostatnim czasie, mimo tego, iż akcja cenowa nam rośnie, widzimy cały czas spadek na wolumenie, tak? E, bardzo często, kiedy mamy takie spadki na wolumenach, daje to nam szansę do tego, by zbudować tutaj odpowiednie momentum przed kolejnym pchnięciem. Tutaj akurat w tym dużym ruchu korektywnym, w tym klinie, w którym byliśmy, gdzie zapoczątkowaliśmy to pchnięcie, o którym przed chwilą widzieliśmy, mówił Bitcoin Archive, em, mieliśmy również bardzo mocne opadające, bardzo mocno opadające volume, tak? Więc takie opadające volume bardzo często Jest odczytywane negatywnie przez większość osób, szczególnie przez traderów, bo oczywiście oni potrzebują potwierdzenia do swoich ruchów, ale z perspektywy większego ruchu opadający wolumen wcale nie musi tutaj oznaczać niczego tragicznego, bo kiedy ten wolumen wróci i dojdzie tutaj do breakoutu na wolumenie, tak, kiedy po prostu wpadacie w taką monotonię, taki marazm, taką nudę, która obecnie jest, no bo konsolidujemy bokiem na dobrą sprawę, widzimy, że nawet to wybicie z tego pennantu nie ma w sobie wystarczająco atrakcyjnej dynamiki ruchu, to oczywiście kiedy, to oczywiście kiedy wybijemy ten, ten trend spadkowy na wolumenie, zobaczymy kolejne większe pchnięcie do góry. Więc jeżeli ktoś tutaj szuka jakiegoś e, bodźca do obserwacji, czy punktu obserwacyjnego, może sobie zrobić tą linię trendu i może ją bacznie tutaj obserwować. Jeżeli chodzi o nasze H T F-y, o punkty, gdzie mamy obecnie płynność na rynku, no to widzicie, że mamy tutaj sporo płynności w okolicach lokalnego A T H na poziomie siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset. No i oczywiście mamy sporo płynności tutaj na tym, w okolicach tego dołka. O tym mówiłem, że tutaj jest bardzo dużo stop lossów ustawionych, więc zejście do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy jest wysoko oczekiwane i tutaj dużo osób ma zamiar wejść w pozycję. Co ciekawe, nie ma jakiegoś super, mega, mega dużego zagęszczenia w okolicach pięćdziesięciu tysięcy. Moim zdaniem, no wciąż są osoby, które uważają, że zejdziemy do pięćdziesięciu tysięcy. Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobny scenariusz. Nie niemożliwy, bo na tym rynku wszystko jest możliwe i za pomocą czynników zewnętrznych możemy tam być jutro, ale patrząc, jak układa się struktura, patrząc na to, jak układają się różnego rodzaju aspekty zapewniające płynność, jak wyglądają korekty, jakie są płytkie. E, oczywiście przychodzi halving i wiele osób tutaj pewnie determinuje ten fakt wyprzedaży przed halvingowej, po halvingowej. Dla mnie, żeby wyprzedaż miała miejsce, to musi najpierw być rajd, a jak na razie rajdu nie ma, bo uważam, że obecna, obecna cena, która wybiła siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset, sześćset, to jest pchnięcie z E T F-ów, a nie pod halving. Więc jeżeli zobaczymy tutaj rajd pod siedemdziesiąt sześć tysięcy i wyżej, no to tak, oczywiście możemy zobaczyć jakąś, jakąś korektę, ale widać tutaj z perspektywy płynności, że jest jakaś grupa osób, która ustawia się pod to pięćdziesiąt tysięcy, ale nie jest to zbyt duża grupa osób, tak? Także są wciąż osoby, które wierzą w to, że spadniemy do pięćdziesięciu tysięcy. Tak jak powiedziałem, nie można tego wykluczyć, bo jest to rynek krypto, różne rzeczy mogą się jeszcze wydarzyć. Widzimy, że wyprzedaż na rynkach tradycyjnych na razie nie efektuje Bitcoina. Bitcoin żyje swoim życiem. Rosnące D X Y nie efektuje Bitcoina, czyli możemy prawdopodobnie przyjąć taką tezę, Że podczas upadających banków Bitcoin wzrósł czterdzieści procent do góry, podczas wysokiej inflacji Bitcoin również rośnie. No bo teoretycznie wiele osób zakłada, że jest hedge'em przeciwko inflacji i przeciwko Ponzi bankom, tak? Więc składając te wszystkie komponenty razem, moim osobistym zdaniem zejście do pięćdziesięciu tysięcy jest bardzo mało realne. Dla mnie kluczowym punktem, kluczową podłogą jest sześćdziesiąt tysięcy. I to jest punkt, o którym Wam wielokrotnie mówiłem na tym kanale. Dopóki jesteśmy powyżej sześćdziesięciu tysięcy, jesteśmy jak najbardziej w grze prowzrostowej. Na dobrą sprawę widać tutaj, że od wybicia naszego obecnego A T H od trzynastego marca, czyli blisko miesiąc, jesteśmy w ruchu bocznym. My cały czas tutaj konsolidujemy, tak? Oczywiście byliśmy, byliśmy w tym penancie, do którego tutaj, z którego się wybiliśmy, co jest bardzo korzystne. Wciąż jesteśmy powyżej A T H dwa dwadzieścia jeden, bardzo korzystne. Wciąż jesteśmy powyżej dziennej dwudziestki, bardzo korzystne. Strukturalnie jesteśmy tutaj jak najbardziej usposobieni do tego, by zobaczyć kolejne pchnięcie do góry. I teraz tak, e, może omówmy pierwszą, mamy pierwszą strukturę FIBO, jest to krótkoterminowy pomiar, który oczywiście bazuje na tym swing low i na tym swing high. E, tutaj mamy cele techniczne dopełniające impulsu od siedemdziesiąt trzy tysiące do siedemdziesiąt sześć tysięcy. To jest perspektywa krótszego rozegrania na makrointerwale i to jest ruch, w którym obecnie, na którym obecnie się tutaj koncentrujemy. Więc patrząc na całą perspektywę strukturalną, którą widzicie w tym momencie, ja nie wiem, co będzie za cztery godziny, dziesięć, piętnaście, jesteśmy tutaj na dobrej drodze do siedemdziesięciu sześciu tysięcy. Oczywiście z perspektywy mikro macie ładnie rozpisane punkty oporu, więc to są punkty, na które musicie zwrócić tutaj uwagę. Jeżeli wrócimy do pomiaru makro, bazujemy na tym lokalnym dołku, czyli na naszym fundamencie obecnie sześćdziesiąt tysięcy osiemset bitcoin i na naszym A T H siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset, siedemdziesiąt trzy tysiące sześćset. Widzimy, że tutaj dopełnienia impulsu są troszkę większe, dlatego że bierzemy większy zakres ruchu pod uwagę. I tutaj mamy poziomy od siedemdziesiąt siedem do osiemdziesiąt trzy tysiące bitcoin. Jeżeli przebijemy obecne A T H, wcale bym się nie zdziwił, gdybyśmy zobaczyli bitcoina, tak jak mówiłem już dawno, między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt pięć tysięcy. Wydaje się, że to jest kolejna opcja, by tutaj pchnąć do góry, by ściągnąć to wcześniej wspomniane liquidity, by skasować pozycję z perspektywy likwidacji i by dopełnić kolejnego ruchu. Oczywiście większość z Was zadaje sobie pytanie, kiedy?
No i niestety na to pytanie odpowiedzi to ja nie znam. Jesteśmy w stanie przygotować się na dane scenariusze, ale nie jesteśmy w stanie określić ich w czasie. Bitcoin na przestrzeni historii czy na przestrzeni dużych konsolidacji na kluczowych makrostrukturach, czy też oporach, bądź też wsparciach, może konsolidować bardzo długo. I ten zakres konsolidacyjny pomiędzy sześćdziesiąt tysięcy a siedemdziesiąt trzy tysiące, on może się utrzymywać jeszcze miesiąc, dwa, trzy miesiące, a może się utrzymywać trzy dni. Więc określenie ruchów w czasie jest tutaj bardzo, bardzo ciężkie. Dlatego przygotowanie się na dwa zasadnicze scenariusze jest po prostu prostsze. Kiedy wybijamy poziom siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset i zobaczymy wzrost na, wol-, na, wol-, na volume, jest to dobry znak do tego, że czeszemy siedemdziesiąt sześć do osiemdziesiąt trzy tysiące. Jeżeli zobaczymy Bitcoina wy-, wpadającego do pennantu, tracącego to swing low na sześćdziesiąt cztery, wracającego do swing low na sześćdziesiąt i tracącego sześćdziesiąt tysięcy osiemset, no to to otwiera drogę dla wielu osób czekających na pięćdziesiąt tysięcy, tak? Także scenariusze są tutaj dwa, są bardzo proste, są bardzo dobrze rozpisane. Nie jesteśmy w czasie, w, w czasie w stanie określić, jak długo ta konsolidacja potrwa. Możemy zgadywać, ktoś w końcu zgadnie, ale określenie takiej konsolidacji w czasie jest bardzo tutaj, e, ciężkie. E, jak długo ona jeszcze może trwać? Mamy osiem dziewięć dni do halvingu, o ile się nie mylę. Duż, dużo osób tutaj partycypuje, że zobaczymy ten rajd przedhalvingowy, żeby zobaczyć korektę pohalvingową. Tego nie można wykluczyć, ja też to biorę pod uwagę, ale moim zdaniem, żeby zobaczyć korektę, najpierw powinniśmy wybić okolice siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć tysięcy. I wtedy byłoby tutaj pełne zrozumienie podbitki i później jakiejś korekty. Ciężko jest sobie wyobrazić korektę pohalvingową na obecny stan rzeczy bez wcześniejszego rajdu. Tak? Bo jeżeli mielibyśmy dostać korektę nie wybijając obecnego A T H, to to nie będzie korekta, to będzie tylko dopowiadanie sobie, że korekta przyszła, bo halving był, nie? Takie są jakby moje tutaj odczucia, jeżeli chodzi o to wszystko. Także odpowiadając na pytanie, kiedy nadejdzie kolejny większy ruch od Bitcoina, bardzo ciężko powiedzieć, dlatego że jesteśmy w bardzo kluczowym, fundamentalnym i strukturalnym miejscu dla B T C i bardzo często po tych konsolidacjach, po tych tutaj tygodniach spędzonych w okolicach wcześniejszego A T H, kiedy zobaczymy już ten ruch do góry, to jest to parabola, ale do tej, do tej pory było to wyczekiwanie i w obecnym czasie też jest to wyczekiwanie, bo tak jak mówię, jesteśmy w ruchu bocznym na dobrą sprawę od trzynastego marca, kiedy weźmiemy pod uwagę perspektywę makro, a nie perspektywę mikro. To tyle. Miłego piątku, miłego weekendu. Trzymajcie się. Hejka.